Witold Wieszczek. Wiosna. Gdzie jest bałwan? Rzecz nieprosta. Zniknął, tylko garnek został. A to łotry, to nic po nie. Tato, trzeba siodłać konie. Trzeba zaraz zbójów gonić i bałwanka oswobodzić. Jak on biedny się obroni, jego śnieżne kule po nic. Marchewkowy nos, guziczki, co z tym pocznie przeciw wszystkim? Trzeba zaraz iść z odsieczą, nim go łotry pokaleczą. Gdzieś po dziadku mam szabelkę, idealną na wojenkę, a po stryjku ze dwa kolty, że bez szans są wszystkie czorty. Tato, co w tym jest śmiesznego? Trzeba bić się o białego. Ale synku, on sam odszedł, kiedy tylko poczuł wiosnę. Bałwan woli, gdy są mrozy, ciepłą wiosnę znosi gorzej. Raz z nosa woda kapie, czapka zsuwa się na bakier. Zamiast rosnąć, to maleje, już jak dawniej się nie śmieje. By uniknąć więc choroby, bałwan za pas bierze nogi. Ledwie wiosna się pokaże, lepiej sprawdźmy, czy są bazie.